Witam serdecznie wszystkie panny, panny słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie panny? Słuchajcie, od szóstego grudnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do Koziorożca i ustawia się w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku. Od dziesiątego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również wchodzi do Koziorożca i ustawia się w trygonie do Waszego znaku. A od dwudziestego pierwszego Słońce, czyli wszystkie te trzy planety będą w Koziorożcu, w trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie do Waszego znaku. Również do dziewiętnastego grudnia Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, będzie jeszcze naprzeciw Waszego znaku, dodając Wam wiary, nadziei, optymizmu i odwagi. Ale zacznijmy od początku. Uprzedzam, że pierwsza połowa miesiąca jest dość trudna. Już pierwszego grudnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, ustawi się naprzeciw Marsa. Obie planety są w trudnym aspekcie do Waszego znaku. Dotyczy to, dotyczyć to będzie konfliktu pomiędzy sprawami domowo-rodzinnymi a zawodowymi. Tutaj jest jakiś konflikt. Mogą być konflikty w partnerstwie, konflikty o pieniądze, więc słuchajcie ostrożnie, bo może być bardzo nerwowo. Mars jest w ruchu wstecznym, więc yy, jesteśmy też słabsi, tak? Wracają jakieś stare sprawy, niedokończone rozmowy. drugiego grudnia, uwaga, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, ustawia się w kwadraturze do Neptuna. Neptun, yy, planeta, w tym przypadku iluzji, yy, uwaga na używki. Nie jest to dobry czas na rozmowy, na negocjacje, również yy, podpisywanie umów. U Was w jakiś sposób dotyczy to Waszej rodziny i Waszego partnerstwa, współpracy z innymi ludźmi. Więc nie, na, na pewno nie negocjujemy, nie podpisujemy, nie prowadzimy rozmów biznesowych w tym czasie. czwartego grudnia Neptun, planeta artystów, planeta duchowości, planeta mi- miłości, rusza w ruch prosty. Tak jak powiedziałam, Neptun jest naprzeciw Waszego znaku, yy, tak jak i Jowisz w rybach, więc wpływa na Was yy, także yy, Potrzebujecie miłości, potrzebujecie duchowości, rozwijacie się. Ym, podczas tego dnia, uwaga, tym razem Wenus, planeta miłości, pieniędzy, ustawia się w kwadraturze do Neptuna. Również dotyczy to spraw waszych domowych i spraw partnerskich, spraw domowych, waszego poczucia bezpieczeństwa, jak i współpracy z innymi ludźmi, czyli tutaj możecie się dowiedzieć na przykład o jakimś kłamstwie, o jakimś oszustwie, albo możecie zostać oszukani, więc tutaj bądźcie ostrożni. Nie, jeżeli kogoś poznajecie w tym czasie, to też ym, pamiętajcie, że takie przysłowie, nie wszystko złoto, co się świeci. Yy, szósty również dość trudny dzień, ponieważ tak, Merkury wchodzi do Koziorożca i ustawia się w trygonie do waszego znaku. Merkury odpowiada za komunikację, współpracę, biznes. To jest dla was dobra informacja, ale w tym samym czasie Merkury ustawia się w kwadraturze do Jowisza. Yy, Jowisz planeta szczęścia, ekspansji, ale tutaj możemy coś zrobić za szybko, za dużo, czyli uwaga na jakieś okazje. Jeżeli chcecie kupić coś do domu, sprawdzajcie, szczególnie no, teraz okres przedświąteczny, dużo oszustów grasuje, tak? Bądźcie ostrożni w tym miesiącu. ósmego grudnia odbywa się pełnia księżyca w znaku Bliźniąt. Niestety, pełnia jest dla Was w trudnych aspektach. Księżyc znajduje się w Bliźniętach na Marsie, czyli jest nerwowo, konfliktowo. Księżyc i Mars się nie lubią. Dużo emocji, dużo nerwowości. Yy, u Was dotyczy to Waszej kariery zawodowej. Słońce będzie w Strzelcu. Yy, wasze poczucie bezpieczeństwa, więc tutaj yy, ten nów jest w trudnych aspektach i zawodowych, i rodzinno-domowych. Yy, zaraz na drugi dzień Wenus jest w kwadraturze do Jowisza, czyli planeta, która odpowiada za miłość, za pieniądze. Jowisz w tym przypadku zrobiłem coś za dużo, za szybko. Konflikty na przykład w partnerstwie, konflikty we współpracy. Pełnia jest bardzo wybuchowa, szczególnie dla Was, więc drogie panny, uważajcie, bądźcie ostrożne. Dbajcie o wyciszenie, o medytację, żeby nie poniosły Was emocje. Tutaj może się też coś zakończyć, tak? Coś, co nabrzmiewało, tak? Mars jest w ruchu wstecznym, więc tutaj jakiś duży konflikt, jakieś wyładowanie. Coś może się zakończyć, możecie zakończyć jakąś relację, możecie zakończyć jakąś pracę, możecie, nie wiem, wyprowadzić się na przykład. Tutaj jest naprawdę bardzo wybuchowa i nerwowa dla Was ta pełnia. dziesiątego grudnia Wenus wchodzi do Koziorożca.
Wenus odpowiada za miłość, za pieniądze. Dołącza do Merkurego, który już tam jest. Ustawiają się w trygonie do waszego znaku. Tutaj możecie zadbać o siebie, zastanowić się, co ja robię dla siebie. Czy to, jak ja żyję, jak ja robię, powoduje, że czuję się spełniona, że realizuję siebie jako kobieta, jako człowiek. Czy czuję się szczęśliwa. Te planety pomogą wam powoli, krok po kroku wypracować swoje szczęście. W Koziorożcu mimo wszystko jest, jesteśmy ambitni, chcemy coś osiągnąć, ale jesteśmy nastawieni również na ciężką pracę. Ale panna pracy się nie boi, panna pracę kocha, więc będzie wszystko w porządku. dwunastego dość dobry dzień, ponieważ Słońce ustawi się w sekstylu do Saturna, czyli poprawa w waszym domu, w waszej rodzinie, w codziennym życiu. Tutaj myślę, że wypracujecie sobie jakiś kompromis. Może być tak, że podczas pełni będą też konflikty z dziećmi, tak? Coś się zepsuje na przykład w domu. Tutaj już jest poprawa. Tutaj już, yy, yy, po, już nie w emocjach, poprzez doświadczenie możemy spowodować, że nasze życie codzienne będzie lepsze. Tutaj lepiej się czujemy też zdrowotnie. Także yy, okej. Uwaga, czternastego grudnia, ponieważ tym razem Słońce ustawi się w kwadraturze do Neptuna. Znów, znów powraca temat. Słońce w Strzelcu, czyli yy, jak ja czuję, czy ja się czuję bezpiecznie w tym, co jestem, czy ja czuję radość, czy w moim domu jest radość, jest zabawa, czy tylko powaga. Tutaj kwadratura do Neptuna, jakaś iluzja. Tutaj łatwo nas jest oszukać, omamić. Uwaga na współpracowników, uwaga w tym miesiącu na okazję, szczególnie jeżeli chcecie kupić coś do domu, tak? Neptun w kwadraturze zaciemnia, że my nie widzimy dobrze, nie widzimy wyraźnie, czasami widzimy to, co chcemy, więc pamiętajcie o tym. siedemnastego grudnia, trygon Merkurego z Uranem. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu. Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, młodości, planeta internetu. Tutaj robi się, tworzy się wielki trygon. To jest bardzo dobry dzień, czyli siedemnastego grudnia, Słońce w Koziorożcu, Uran jest w Byku, reprezentuje u Was wyjazdy zagraniczne, naukę, rozwój. Tutaj coś nowego, coś, co, czego się uczycie, powinno przynieść efekty. Tutaj będzie szansa na to, żeby to, czego się nauczyliście, to, co umiecie, to, co poznajecie, dalej Was budowało, rozwijało i jeszcze oprócz tego przyniosło pieniądze, więc siedemnasty bardzo fajny dzień. dwudziestego Jowisz wchodzi do Barana. Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji. U Was wchodząc do Barana zaznacza tutaj pieniądze od innych ludzi, czyli tutaj się coś będzie działo. Tutaj będziecie y, myśleli, y, żeby y, postawić na siebie, żeby pozbyć się jakichś kredytów, żeby y, zadziałać tak, żeby te pieniądze od innych napływały do Was. Pamiętajcie, że Jowisz rozwija. Jowisz tam, gdzie jest, tam powiększa. Tutaj dużo energii będziecie mm, wykorzystywali na to, żeby uporządkować y, sprawy finansowe, również wasze lęki, wasze traumy, żeby się z tym zmierzyć, żeby wreszcie y, postawić na siebie. dwudziestego pierwszego Słońce wchodzi do Koziorożca, dołącza do Merkurego, do Wenus i wszystkie te trzy planety są w trygonie, czyli tutaj pracujecie na swoją przyszłość, jesteście ambitni, chcecie coś osiągnąć, tutaj możecie się wykazać, tutaj wszystko wam sprzyja, możecie y, powrócić do planów, y, które kiedyś zarzuciliście, jakaś okazja przyjdzie, więc tutaj będziecie szczęśliwi i zadowoleni. dwudziestego drugiego y, Słońce, które weszło do Koziorożca, ustawi się w kwadraturze do Jowisza. Słońce w Koziorożcu y, reprezentuje y, też czas zabawy. Zobaczycie, jakie macie może ograniczenia, czas realizacji siebie. W kwadraturze do Jowisza tutaj być może zobaczycie, że to, co chcielibyście realizować, nie pozwala wam na to stan waszych finansów, być może kredyty, być może jakieś zobowiązania. Tutaj yy, kwadratura to jest taka złość, takie niepogodzenie się, takie energie, które nam przeszkadzają, więc to możecie zobaczyć, tak to dotyczy pieniędzy od innych ludzi. Yy, yy, podczas tego dnia dwudziestego drugiego mimo wszystko nie będzie najgorzej, ponieważ Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, będzie w trygonie do Urana, czyli wy zaczniecie szukać nowych sposobów na to, żeby poprawić swoje finanse. Wenus y, w Koziorożcu jest bardzo pracowita. W trygonie do Urana stawia na coś nowego, czyli zobaczycie, że być może wy możecie zrealizować siebie, ale w jakiś nowy sposób, jakimiś nowymi metodami, nie tym, co dotychczas, tylko postawić na coś, yy, co do was przyszło, czego się uczycie, yy, yy, czegoś, co się rozwijacie, być może tutaj kontakty zagraniczne, współpraca z zagranicą, być może wyjazdy zagraniczne. Yy, W tej energii będzie się odbywał nów Księżyca w znaku Koziorożca. Nów jest w trygonie do waszego znaku. Także mówię, z jednej strony zobaczycie, że trudno wam jest się realizować, bo tutaj w tle są jakieś pieniądze, yy, jakieś zobowiązania, ale macie szansę na nowe pomysły, czyli nów jest dla was bardzo korzystny, słuchajcie. Może przynieść jakieś nowe pomysły, nowe możliwości, otwarcie się na coś nowego. Yy, w takiej energii będzie też Wigilia, tak? Yy, Księżyc będzie w Koziorożcu, więc będzie poważnie, będą poważne rozmowy, ale już w pierwszy dzień świąt Merkury, planeta komunikacji, współpracy, ale też biznesu i krótkich podróży, będzie w sekstylu do Neptuna. Więc tak, miły czas, będziecie się bawili, być może poznacie kogoś nowego, yy, będą fajne rozmowy yy, z ludźmi, z którymi bardzo dobrze się czujecie, z którymi czujecie więzi. dwudziestego ósmego z kolei Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, będzie w sekstylu do Neptuna, planety miłości, planety inspiracji, planety artystów, planety duchowości. Tutaj dobry czas na randki, dobry czas na miłość, dobry czas na spotkania, na zabawę. Także tutaj poprawa w, w, w sprawach partnerskich. Być może wyjdziecie sobie gdzieś razem. Uwaga, dwudziestego dziewiątego grudnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację, czyli będzie w retrogradacji, o ile dobrze pamiętam, do osiemnastego stycznia. Pamiętamy, że do czternastego jest Mars w retrogradacji, czyli ogólnie nie jest to dobry czas na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, podpisywanie umów, również na yy, kupowanie sprzętów elektronicznych, jak pamiętacie. Ale oczywiście słuchajcie, jeżeli ktoś pierwszego stycznia rozpoczyna pracę, wiadomo, że no nie dajmy się zwariować, ale może być tak, że będą opóźnienia na przykład, bądźcie na to przygotowani. Mars jest w retro, więc świat spowalnia, wszystko spowalnia, na wszystko trzeba dłużej czekać. Czekamy na jakąś odpowiedź, potrzeba jest cierpliwości. Merkury we wstecznym też, no jeżeli podpiszecie umowę, możecie nie wiedzieć wszystkiego, wszystko dokładnie czytajcie. Także, drogie panny, yy, Dla Was na pewno nastąpi poprawa, jak planety wejdą do Koziorożca. Ale uwaga w tym miesiącu na okazję, na konflikty domowo-rodzinno-zawodowe, partnerskie, na oszustwa. Więc starajcie się w tym miesiącu dbać o siebie, zachować spokój, równowagę. Jowisz jeszcze do dziewiętnastego będzie naprzeciw waszego znaku, więc jeszcze was inspiruje, uspokaja. Neptun cały czas jest naprzeciw. Czerpcie z tego energię. Otaczajcie się ludźmi, którzy was wspierają, którzy was pomagają. Oddawajcie się praktykom medytacyjnym, oddechowym. Spędzajcie czas na łonie przyrody, która zawsze yy, działa na was uzdrawiająco. Życzę wam wspaniałego miesiąca. Yy, niedługo, słuchajcie, w styczniu Mars wyjdzie z retro, Merkury wyjdzie z retro i sprawy pójdą do przodu. Także ja ze swojej strony dziękuję. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze na koniec miesiąca nagrać dla was jakiś film w podziękowaniu za ten cały rok. A ze swojej strony zapraszam was na konsultacje prywatne u mnie. Możecie dowiedzieć się, czy mam szansę na miłość, czy nastąpi u mnie poprawa finansowa, czy to jest dobry czas na zmianę pracy, co do mnie idzie, jakie mam szanse, jakie możliwości. Także na te pytania astrologia Wam odpowie. Także zapraszam serdecznie. Na dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia.